Dzisiaj w tej mszy świętej chcemy Panu Bogu dziękować za stulecie Ochotniczej Straży Pożarnej w miejscowości Strzałki. Tą naszą modlitwą ten dzień poświęcony Matce Bożej, jej niepokalanemu sercu, chcemy objąć tych wszystkich, którzy przed stu laty zakładali tę straż pożarną, którzy przez tyle dziesięcioleci w niej się angażowali, służyli swoim bliskim, ratując ich dobytek od nieszczęść, od pożarów, od innych kataklizmów. Tę sztafetę pokoleń, którzy są obecnie strażakami, będziemy prosili też, aby Bóg im błogosławił we wszystkich ich poczynaniach, aby byli godnymi spadkobiercami tej tradycji, umieli też, potrafili ją przekazać następnym pokoleniom. Msza święta koncelebrowana. Będziemy w tych naszych modlitwach właśnie dziękowali Panu Bogu i prosili o obfite Boże błogosławieństwo, aby ta jednostka Straży Pożarnej trwała, rozwijała się i aby niosła ludziom pomoc.
Czołem druhni i druhowie! Czołem!
Zmierza poczet flagowy w następującym składzie. Dowódca pocztu flagowego druh Mariusz Owczarek. Flagowy druh Artur Mencel. Asystujący druh Mariusz Kosecki.
Ta szczególność, szczególna uroczystość, na którą swoją postawą i zaangażowaniem pracowało wiele pokoleń naszych druhów i mieszkańców, zawsze wiernych strażackiemu hasłu Bogu na chwałę, ludziom na ratunek.
O symboliczne odsłonięcie tablicy prosimy naczelnika Ochotniczej Straży Pożarnej w Strzałkach, druha Tadeusza Owczarka.
Bardzo chciałbym podziękować właśnie za tą żywiołowość, za to zaangażowanie wasze. Dziękuję wam serdecznie za przygotowanie tej dzisiejszej uroczystości.